Chcę Wam pokazać teraz bardzo fajny przykład korutyny, którą możemy zacząć i stopować w każdym momencie. I na podstawie tego zrobimy tak, żeby nasz gracz zaczął znikać ze sceny, żeby jego sprite stawał się coraz bardziej przezroczysty i w każdej chwili będziemy mogli kliknąć, żeby zatrzymać ten proces, a kiedy klikniemy drugim przyciskiem myszy, to proces będzie dalej kontynuowany. To do dzieła. Wiemy, że potrzebujemy taką korutynę, więc stwórzmy sobie ją od razu. Będzie ona IEnumerator. Niech ona nazywa się fade. Teraz wewnątrz będziemy chcieli pobrać sobie y, referencję do naszego sprite renderera, więc damy sobie sprite renderer. To się równa get component sprite renderer. Teraz chcemy na początek przypisać jakiś kolor do naszego gracza. Możemy zostawić taki, jaki jest, ale dobrze jest przypisać go, ponieważ zaraz będziemy się posługiwać kanałami tego koloru. No i przypiszę tutaj wstępnie kolor biały po prostu. Teraz na podstawie pętli będziemy chcieli zmniejszać wartość opacity, tak żeby on stawał się coraz bardziej przezroczysty, więc tworzymy sobie pętlę for. Wiemy, że kolor i przezroczystość jest w granicach od zera do dwustu pięćdziesięciu pięciu, więc my sobie zaczniemy właśnie od dwieście pięćdziesiąt pięć. No i teraz będziemy chcieli sprawdzać, że dopóki i będzie większe lub równe zero, to chcemy to nasze i zmniejszać o jeden. Tutaj mamy troszkę odwróconą tą pętlę for, ale jak widzicie, będzie to działać bardzo dobrze. No i oczywiście teraz chcemy zmieniać ten nasz kolor, więc odnosimy się do zmiennej sprite renderer, kolor i tutaj będziemy przypisywać nowy kolor. I oczywiście chcemy zachować te kanały R G B, tylko chcemy zmieniać kanał alfa, więc wpiszemy sobie tutaj kolor R, następnie kolor G i kolor B, ale chcemy zmieniać kanał alfa, więc tu podamy sobie po prostu wartość i, którą musimy skastować na bajty. Jeżeli zostawilibyśmy to w ten sposób, to oczywiście nie moglibyśmy tego wywołać, no bo korutyna musi coś zwrócić, ale gdybyśmy taką pętlę wykonali gdzieś w funkcji, to nawet nie zauważylibyśmy tego fadingu, bo to wszystko by się wykonało w trakcie jednej klatki. A dzięki korutynie możemy zrobić, że właśnie uzyskamy ten fajny efekt przejścia. Więc zanim to zmieniamy, to dajemy sobie yield, return, new, wait for seconds. I tutaj jako i, no nie bardzo w sumie tutaj, tu i raczej nie wstawimy, bo to by trwało zdecydowanie za długo, ale myślę, że możemy wstawić wartość jakąś tak dwie setne sekundy będzie ok. Co każde dwie setne sekundy zmieni nam się o jeden wartość krycia tego naszego sprite'a. No i teraz musimy mieć sposobność, żeby zacząć tą korutynę i też ją zatrzymać w odpowiednim czasie, więc twórzmy sobie zmienną, musimy to zrobić za pomocą zmiennej, to będzie my fade coroutine powiedzmy.
Teraz w starcie sobie ją przypiszemy i tutaj do myFadeCoroutine przypiszemy fade coroutine. Teraz dodamy logikę, kiedy chcemy ją wywoływać i zatrzymywać. Będziemy chcieli to robić po kliknięciu lewym i prawym przyciskiem myszy, więc zrobimy to we funkcji update. No i tutaj wpisujemy, że jeżeli get mouse button down i damy zero, to wtedy chcemy zacząć korutynkę, czyli damy start coroutine i tutaj w środku wpisujemy naszą zmienną, czyli myFadeCoroutine. I oczywiście podobna instrukcja poniżej, tyle że dodajemy tutaj jedynkę, żeby obsłużyć prawy przycisk myszy i zamiast start to dajemy stop coroutine. Czyli wciskamy lewym, zaczynamy fading, wciskamy prawym, zatrzymujemy go. Na razie nic się nie dzieje, ale jak wcisnę lewym tutaj gdziekolwiek, to powoli zacznie nam się tutaj nasz gracz znikać. Teraz wcisnę prawym, żeby to zatrzymać. Jak widzicie, wszystko się zatrzymało. Możemy nawet sobie tutaj otworzyć kolor i widzimy, że kanał alfa już jest na pięćdziesiąt dwa. Teraz kliknę jeszcze raz, znowu znikam, znowu zatrzymałem, już jest na dziewiętnaście. No i teraz pozwólmy mu zniknąć całkiem. No i gościa nie ma. Znaczy wiecie, to tylko nie ma koloru ten sprite, bo ogólnie cały obiekt jest tu cały czas dostępny. No ale tak właśnie w taki sposób możemy sobie zarządzać taką korutynką. Możemy ją tutaj rozpocząć i w każdym momencie możemy ją zatrzymać i później dalej kontynuować.